Ogrodnik usłyszał, jak nowa japońska pracownica planuje coś złego i ostrzegł milionera. Ona planuje spalić pana dom, szefie. Nie zapomnij napisać w komentarzu, z jakiego kraju nas oglądasz. Rezydencja Don Rodriga w mieście Meksyk była fortecą z marmuru i ciszy. Ale żaden luksus nie mógł wypełnić pustki po wdowieństwie. Rodrigo, człowiek interesu, siwiejący o spojrzeniu przyzwyczajonym do władzy, uznał, że samotność zwalcza się efektywnością, a nie towarzystwem. Dlatego zatrudnił Aiko, Japonkę po trzydziestce, czystą aż do przesady. Jej życiorys był nienaganny, jej postawa pełna szacunku. Od chwili, gdy Aiko przekroczyła próg domu, porządek stał się niemal chirurgiczny. Jedynym, który marszczył brwi, był Samuel. Od 15 lat dbał o ogród, zieloną masę, którą rozumiał lepiej niż własną rodzinę. Był trybem zaufania, którego Don Rodrigo ignorował z przyzwyczajenia. Z czasem Samuel nauczył się rozpoznawać cień swojego szefa w jego najgorsze dni, a teraz coś zimnego i obcego w nowej pracownicy. Nie chodziło o uprzedzenia, tylko o instynkt. W tej jej cichej doskonałości było coś, co pachniało spaloną ziemią. Zaczęło się subtelnie. Don Rodrigo, niczym stary byk, zaczął skarżyć się na uporczywe zmęczenie. To wiek, Samuelu, mówił, pijąc herbatę ziołową, którą Aiko przygotowywała z niemal rytualną precyzją. Ale Samuel zauważył, że ta herbata podawana punktualnie o 9:00 zawsze zostawiała pana sennego, z ciężkim językiem i powolnym wzrokiem. Pewnego dnia, sprzątając garaż, Samuel zobaczył Aiko w gabinecie. Drzwi były lekko uchylone. Nie sprzątała. Stała przed biurkiem, trzymając dokumenty z dziwnym namaszczeniem, jakby je badała. Gdy go dostrzegła, wyprostowała się z nienaturalną szybkością i schowała papiery z tym samym bezgłośnym spokojem, z jakim się pojawiła. Napięcie stało się wyczuwalne pewnego popołudnia, gdy Samuel przycinał krzewy blisko domku gościnnego, gdzie mieszkała Aiko. Rozmawiała przez telefon, co było rzadkością, bo zawsze korzystała z niego dyskretnie. Tym razem ton był niski, pilny i w języku, którego Samuel nie rozumiał, ale intonacja była złowroga. Jedno słowo powtarzało się kilka razy, z rytmem, który zmroził mu krew. Kai, kai. Nie znał japońskiego, ale w jego sercu człowieka z ziemi to słowo zabrzmiało jak groźba, jak zniszczenie. Z drżącymi palcami wpisał w telefon. Kaji, znaczenie po japońsku. Ekran pokazał tłumaczenie pogrubionymi literami. Ogień, pożar.
Zimny dreszcz przeszedł mu po plecach. To był strach. Nie przed pracodawcą, ale przed prawdą, której nikt inny nie zobaczy. Tej nocy zmęczenie Don Rodriga było wyraźne. Aiko z uśmiechem podała mu filiżankę herbaty. Pił z zadowoleniem. Samuel, patrząc na to, poczuł, że czas przyspiesza. Nie mógł czekać. Rzucił narzędzia i wszedł do salonu, gdzie pan już przysypiał w fotelu. Don Rodrigo, powiedział, głos miał ciężki i drżący. Muszę z panem porozmawiać. Two full. Rodrigo otworzył oczy z irytowanym przerwaniem. Obecność Samuela w zielonym kombinezonie i z odciskami na dłoniach kłóciła się z elegancją salonu. Aiko stała w progu, jej idealny uśmiech zastygł. Co się dzieje, Samuelu? Jestem zmęczony. Samuel podszedł bliżej, bez owijania w bawełnę. To ona, panna Aiko. Myślę, że chce pana skrzywdzić. Słyszałem rozmowę. Powiedziała Kaji, to po japońsku pożar. Don Rodrigo usiadł z błyskiem kpiny w zaspanych oczach. Spojrzał na Aiko, potem na Samuela, który wciąż trzymał nożyce ogrodnicze. Jego odpowiedź była chłodnym ciosem pogardy. Znasz japoński, Samuelu? Teraz jesteś tłumaczem? Nie obchodzi mnie twoje przesądy. Aiko jest najlepszą pracownicą, jaką miałem. Zajmij się bagenwillami. Aiko skinęła głową z ledwo widocznym uśmiechem. Nie był to uśmiech niewinności, to był uśmiech zwycięstwa. Tej nocy Samuel nie mógł zasnąć. Czuł się głupi i bezsilny. Pogarda Don Rodriga bolała mniej niż pewność, że nadchodzi tragedia. Z okna patrzył na główny dom. Noc była ciemna, bezksiężycowa. I wtedy błysk, nietypowy refleks światła w garażu, z dala od lamp bezpieczeństwa. Aiko niosła dwa kanistry benzyny, te same, które widział wcześniej przy magazynie narzędzi. Strach, który poczuł Samuel, nie był o siebie, lecz o człowieka, który go lekceważył, a teraz miał zginąć w ogniu. Aiko poruszała się z chłodem egzekutorki. Zbliżała się do tylnego wejścia. Nie było czasu. Samuel chwycił żelazny pręt i pobiegł do willi. Zapach paliwa unosił się w powietrzu. Pierwsza iskra mogła nadejść w każdej chwili. Uderzył w drzwi z całej siły. Trzeci cios i zamek pękł. Drzwi otworzyły się z hukiem. Wnętrze było ciężkie od oparów benzyny. Aiko była tuż przy dywanie, trzymając zapalniczkę, mały płomień już tańczył. Odwróciła się, nie z zaskoczeniem, ale z wściekłością. Zanim zdążyła zareagować, Samuel uderzył ją ramieniem, odrzucając daleko od kanistra. Zapalniczka upadła, zgaszona.
Nie tracąc sekundy, pobiegł do sypialni. Don Rodrigo leżał nieprzytomny, z płytkim oddechem, pośrodku nocy. Don Rodrigo! Krzyknął Samuel, potrząsając nim. Mężczyzna był ciężki jak kamień. Nie da rady go nieść głównym wyjściem. Aiko podniosła się i biegła w stronę kuchni. Tam były zapałki. Samuel nie miał czasu. Porwał ciężką lampę nocną i rozbił szybę tarasową. Powiew zimnego powietrza wdarł się do środka. Związał jedwabne prześcieradła w mocne węzły, owinął Rodriga w ciężką zasłonę, by ochronić go przed szkłem i z siłą zrodzoną z adrenaliny zsunął go przez okno do ogrodu. Usłyszał stłumione uderzenie o trawnik. Był bezpieczny. Aiko krzyknęła i rzuciła zapalone zapałki w kałużę benzyny w holu. Płomień wystrzelił w sekundę, blokując wyjście. Samuel wyskoczył przez rozbitą szybę, lądując obok szefa. Dom płonął jak pochodnia. Alarm zawył z opóźnieniem, a sąsiedzi krzyczeli z daleka. W kilka minut przyjechała straż i policja. Aiko nie uciekła. Znaleźli ją w szoku przy wejściu, z poparzonymi rękami, z pustym spojrzeniem. Don Rodrigo ocknął się na trawie, kaszląc i zdezorientowany. Zobaczył Samuela, spoconego z zakrwawionymi dłońmi, a za nim swój dom w płomieniach. Kilka godzin później, w szpitalu, z twarzą brudną od sadzy, Aiko przyznała się do wszystkiego. Była siostrą pracownika, którego Don Rodrigo kiedyś zwolnił niesprawiedliwie. Mężczyzna popełnił samobójstwo z upokorzenia. Aiko spędziła miesiące, planując zemstę doskonałą, wychowaną, cichą, perfekcyjną. Rodrigo wysłuchał ze spuszczoną głową, potem spojrzał na Samuela, który siedział w poczekalni, opatrując ranę. Podszedł do niego, a w jego oczach nie było już kpiny, tylko wstyd. Samuelu, dlaczego cię tak traktowałem? Nie uwierzyłem ci, a ty ryzykowałeś życie dla głupca, który ufa tylko pieniądzom. Samuel wzruszył ramionami, patrząc na dłonie. Dał mi pan pracę przez 15 lat, Don Rodrigo. Dał mi pan utrzymanie. Moja lojalność nie zależy od tego, co pan ma, tylko kim pan jest, człowiekiem w niebezpieczeństwie. Nie mogłem pozwolić, żeby pana spotkało to zło. Poza tym Bougainville potrzebują pana, żeby je dalej podlewać. Don Rodrigo poczuł, jak coś ściska mu gardło. Zrozumiał, że prawdziwa wartość nie leży w klasie ani w wykształceniu, lecz w czystej przyzwoitości. Objął Samuela niezgrabnie, ale szczerze. Milioner uratował życie ogrodnikowi, a ogrodnik milionerowi. Historia zakończyła się obrazem Samuela, wracającego do pracy, przycinającego ogród. Półspalona rezydencja stała się pomnikiem ślepoty i pychy. Bo czasem lojalność pochodzi od tych, którzy mają najmniej, a niebezpieczeństwo od tych, którzy uśmiechają się najpiękniej.